Przed startem tego filmu chciałem powiedzieć, że naprawdę może być beka, bo to jest historyjka, a to takie śmieszne, że to po prostu jest hit. Zostawcie łapeczkę w górę. dwadzieścia łapek, kolejna historyjka. To nie, no może taki, taka historyjka, jakby to nazwać, to już nie wiem. Ale dobra, lecimy. Kto ty jesteś? Demonka mała. Jaki znak twój? Zdjęcie profilkowe. Czym twa ziemia? Dużym ytem. Czym zdobyta? Starszym koksem. Czy go lubisz? Lubię szczerze. A w co wierzysz? W subskrypcję wierzę! <laughs> Po prostu naprawdę hitowe to jest. Ale jako tako dobre. Tutaj wam pokażę teraz moją reakcję na... Tutaj mamy Nani. Dobra.
Nani!
Nowa, stara, to na Planica.
Nani trafiłem!
To już była ta Nanika, to było.
I to na live.
Dobra. Nie patrzałem. Nie pa-
Uwaga!
O.
Nani! Trafiłem Nani!
Ale mi się to zlagowało.
Nie, Nani trafiłem! Nani trafiłem!
O! Ale mi się to zlagowało. Dobra, do zobaczenia. W dzisiejszym live.